Witajcie, z tej strony Mati Bertislav Team. Chcielibyśmy Wam dzisiaj przedstawić otrzymywanie chlorku miedzi 2. Do doświadczenia potrzebujemy następujące odczynniki. Tlenek miedzi 2 oraz roztwór kwasu solnego. Z szkła i potrzebnych sprzętu mam probówkę, w której już mam nalany kwas. Tutaj tymczasowy statyw, szkiełko zegarkowe, które wyjmiemy sobie tlenek miedzi 2, zapałki, palnik Bunsena włącznie z butlą, łapa do trzymania probówki i łyżeczko szpatułka. Więc zaczynamy od przygotowania, czyli bierzemy tlenek miedzi 2 i wyjmujemy jego niewielką ilość na szkiełko zegarkowe. Przepraszam za to zacięcie się. Tak, możemy już odłożyć nasz sprzęt. To jest gotowe. I zaczynamy od wprowadzenia go do naszej probówki z kwasem, z roztworem kwasu solnego. Jest to roztwór 15% i na naszą probówkę zakładamy łapę, aby się nie poparzyć. A to jeszcze za słabo. Dobra, muszę dokręcić dokładnie. Tak widzimy. Tak kładziemy. Teraz wprowadzamy jakąś ilość tego tlenku miedzi 2, żeby go nie rozsypać. Dobra. Nałożę sobie w ten sposób. Ok. Sądzę, że już wystarczy. Jak widzimy, należy jeszcze to pomieszać. Osadził się na dole tlenek miedzi 2. Teraz na razie jeszcze to schowamy i zaczniemy od odpalenia palnika. Tak, to trzeba ostawić z racji tego, że jest to drewniane. Tak, sądzę, że tyle wystarczy.
No więc tak, odpalony palnik. Możemy już rozpocząć ogrzewanie naszej probówki z kwasem i tlenkiem miedzi. Odstawiamy naszą tymczasowy stojak i zaczynamy ogrzewanie w płomieniu palnika Bunsena. Jak widzimy, roztwór jest nadal czarny. Należy tak poruszać tą probówką. Dobrze. I teraz należy kontynuować to aż do zmienienia zabarwienia przez nasz roztwór. Kapnął kwas. Należy uważać szczególnie właśnie z kwasami. Widzimy zmianę zabarwienia. Woda wrze. Jeszcze chwilkę. No i jeszcze. No i w tym momencie możemy zobaczyć zmianę zabarwienia przez tlenek miedzi 2. W tej reakcji otrzymywania soli powstał nam chlorek miedzi 2 oraz drugim produktem jest woda. Dziękuję. Możemy już ugasić palnik. Tak. Odłożymy probówkę z kwasem. Zakręcimy butlę. Tak. Dziękujemy za udział za oglądnięcie tego filmiku. Zapraszam do innych naszych filmików i pozdrawiam.